Dzień dobry, nazywam się Angelika Domańska, jestem działaczką miejską. Do Sejmu idę po to, aby walczyć o równość wszystkich obywateli. Proszę o Państwa podpisy pod listą Koalicji Obywatelskiej.
My chcemy docierać przede wszystkim do Polaków, do mieszkańców i chcemy, ażeby media przede wszystkim mogły bez skrępowania przekazywać prawdę o tym, co się dzieje w Polsce. Czy to będą media prywatne, czy też media publiczne, będą miały takie same prawa i takie same obowiązki. Niestety dzisiaj media tak zwane publiczne są zawłaszczone przez partię pana Kaczyńskiego i są tubą propagandową PiSu. Stąd też duża nadzieja oczywiście w działalności mediów niezależnych, mediów prywatnych. My będziemy traktować oba te segmenty na równi, na tych samych prawach, tak jak to się dzieje w całym cywilizowanym świecie. No, nikt na świecie, też w tym cywilizowanej Europie czy świecie, nie dotuje mediów prywatnych, natomiast traktowane są one w sposób taki sam jak media publiczne. Więc mam nadzieję, że będzie wam się lepiej pracowało w tej nowej rzeczywistości.
Pyta pan, dlaczego warto podpisać naszą listę. Myślę, że na tej liście naprawdę możecie państwo znaleźć właściwie osoby każdego pokroju, i młodszych, i starszych, i osoby, które z różnych zawodów, i myślę osoby porządne, osoby, w które warto zainwestować, na które warto oddać głos. I akurat zjednoczenie zarówno z Zielonymi, którzy przede wszystkim dbają o czyste powietrze, jak wiadomo, ale nie tylko, ale są z tego głównie znani, czyli o nasz klimat, ale również i Nowoczesna, wszystkie Inicjatywa Polska. Myślę, że wszystkie te osoby reprezentują poziom i wiedzę, i doświadczenie, które warto wykorzystać w Sejmie.